Nie no, nie zrobię tego, ja nie wiem, jak się to robi. Przecież ja nie umiem gadać do kamerki, co ja robię w ogóle? Siema, mam na imię Paweł i tworzę kanał Przygoda T V. Na pewno część z Was kojarzy mnie z takich krótkich filmików w internecie, gdzie remontuję łazienkę w starym bloku. Dzień siedemset osiemdziesiąty piąty. Tak, to ja zrobiłem to. W końcu skończyłem remont łazienki. I dzisiaj opowiem Wam o tym, ile to wszystko kosztowało, jakie koszty poniosłem, ile to kosztuje w dzisiejszych czasach i uwierzcie mi, za dużo. <laughs> Mam swoje mieszkanie w Rzeszowie i postanowiłem zrobić remont łazienki dlatego, że łazienka wyglądała strasznie. Była okropna, odpadał tynk, było tam brzydko, ciemno, ponuro, yy, wszystkie ściany były krzywe i aż się prosiło o to, żeby zrobić remont. No i miałem jakieś tam oszczędności, miałem wolny czas, miałem zajawę na to, żeby się czegoś nauczyć i z tego powstało co? Powstał remont łazienki w starym bloku, kurwa dzień... No właśnie. No i tak się zaczęło, że ten remont wyszedł z potrzeby takiej pragmatycznej. Potrzebowałem mieć ładną łazienkę, bo w tamtej nie dało się wytrzymać. Pomyślałem dopiero piątego dnia remontu, że może dodam jakieś filmiki na Instagrama, YouTube'a, Facebooka, TikToka i tak dalej, bo może to kogoś zaciekawi. Przy okazji też spróbuję nowej formy, nie robiłem nigdy takich shortów i dzięki temu też będę miał taką dokumentację dzień po dniu, co ja tam zrobiłem. Nagle się okazało, że te filmiki dotarły do jakiejś horrendalnej ilości osób. Przerosło to moje najśmielsze oczekiwania. Nie spodziewałem się, przypadek, nic takiego nie planowałem wcześniej. To miała być taka bardziej zajawka na spontanie, że dodam sobie te filmiki i nagle to wybuchło. Za co jestem Wam bardzo wdzięczny. Yy, fajnie. Fajnie. Brawo. No i muszę przyznać, że wcześniej nie robiłem nigdy takich rzeczy, nie miałem żadnego doświadczenia z remontów łazienek. Coś tam gdzieś tam sobie handymanowałem, budowałem jakieś bramki w Portugalii na Workawayu, budowałem jakieś kosze na śmieci z palet, coś tam pomagałem przy budowie dachu, ale nie robiłem nigdy remontu łazienki i nic na ten temat nie wiedziałem. Obejrzałem kilka filmików w internecie, jak to się robi i pomyślałem, kurczę, no dam radę. Nie miałem dużo kasy, miałem wolny czas, tak jak powiedziałem wcześniej, no i stwierdziłem, że dobra, zrobię to. I co? I zakładałem, że zrobię to tanio. Zrobię to za trzy tysiące złotych. Postanowiłem przeznaczyć na to jedynie trzy tysiące złotych.
Na początku chciałem tylko odświeżyć łazienkę. Chciałem nałożyć mikrocement na ściany i zasilikonować sobie wannę i jazda. I zostawię rozmieszczenie łazienki tak jak jest i tyle. Ale wszystko się zmieniło, kiedy przyszedł hydraulik i zaczął proponować jakieś nowe rozwiązania. No i dobra, potem już popłynąłem. Szybki przerywnik na autopromocję. Jeżeli chcesz wspierać mnie i to, co robię i chcesz mi pomóc w rozwoju tego kanału, to wciśnij proszę lajka i zasubskrybuj mój kanał. Dzięki temu YouTube i algorytmy będą myślały, że ten filmik jest ciekawy i więcej ludzi go zobaczy, a dzięki temu ja będę dostarczał Wam więcej nowych treści i będzie super. Ok? Dzięki. Koniec autopromocji. Dobra, ale nie przedłużając, przejdźmy do numerków, liczb, statystyk. Ile wydałem na remont łazienki? Nie było to łatwe zadanie, żeby to wszystko podliczyć. Zbierałem przez cały czas rachunki do szuflady i później przyszedł taki dzień, kiedy trzeba było to wszystko spiąć do kupy i podliczyć. Zastosowałem do tego taką specjalną apkę, która się nazywa Notion i tam są takie tabele. W sumie mógłbym użyć Excela, wyszłoby na to samo, ale nie umiem Excela i umiem Notion. W każdym razie podzieliłem sobie koszty na narzędzia, materiały i wyposażenie łazienki. Dobra, ile wydałem na remont łazienki? Nie wiem. Znam przybliżone koszty. Mniej więcej tyle wydałem na remont. O, proszę bardzo. Halo, fokus. Około ośmiu tysięcy. Czy to jest dużo? Nie wiem. Nie robiłem nigdy sam remontów, ale wydaje mi się, że to całkiem mało, jak na to, że mamy rok dwa tysiące dwudziesty trzeci i wszystko jest strasznie drogie. Nie wiem, ile kosztowały materiały kiedyś, ile kosztują dzisiaj. Czy mogłem wydać mniej? Pewnie mogłem wydać mniej. Było kilka kosztów, które mógłbym uniknąć, albo kupiłem za dużo rzeczy, albo yy, straciłem materiały, bo coś spieprzyłem, ale to nie są duże kwoty. Myślę, że to są kwoty rzędu siedemset złotych. Tyle byłbym w stanie zaoszczędzić. Słuchajcie, osiem tysięcy za samodzielny remont łazienki w mieszkaniu w bloku. Podejrzewam, że gdybym chciał wynająć do tego fachowców, musiałbym zapłacić co najmniej dwa razy tyle, jak nie trzy razy tyle. Mm, nie wiem. Poświęciłem na to trochę czasu, jakby nie patrzeć, mogłem ten czas poświęcić na pracę i zarabianie pieniędzy, ale dzięki temu, że zrobiłem ten remont, dużo się nauczyłem, stworzyłem dla Was serię filmików, dzięki czemu każdy z Was mógł się czegoś nauczyć albo dowiedzieć przynajmniej, jak nie robić takich remontów. No i nie wiem, dużo osób też pisało mi, że to ich motywowało do robienia rzeczy. W sumie super. Tak więc jest win-win. Ja mam zrobioną łazienkę, zapłaciłem całkiem mało, nauczyłem się nowych rzeczy, stworzyłem filmiki i są same plusy z tej sytuacji.
Dobra, ale na co poszło te osiem tysięcy? Zobaczmy. Przejdźmy sobie do podkategorii. Dobra, siatki, no tego jest strasznie dużo. Bardzo dużo jakichś takich pierdółek po pięć złotych, trzy złote, dwa złote, dziesięć. Ale nazbierało się i to wszystko kosztowało mnie osiemset trzydzieści złotych. Nie kupowałem żadnych jakichś takich dużych rzeczy typu wiertarki. No nie ma tutaj żadnych takich dużych narzędzi. To są raczej takie rzeczy do szpachlowania, szpachelki najwięcej, wałki do malowania, mieszadła, pistolet do pianki, o takie, takie pierdoły. Żadnych dużych elektronarzędzi tutaj nie ma. Jedynie największy koszt tutaj widzę to ubranie robotnicze za stówkę. No ale było na promocji i fajnie w nim wyglądam, więc musiałem wziąć. Dobra, na to poszło osiemset złotych. Wyposażenie i tutaj tak, e, bateria umywalkowa sto dziewięćdziesiąt złotych, bateria wannowa to jest czterysta osiemdziesiąt, ona nie była taka droga, ona kosztowała dwieście czterdzieści złotych, ale jak widzieliście na filmikach, raz mi bateria wannowa spadła i musiałem kupić nową, dlatego to jest podwojony koszt i tutaj mógłbym zaoszczędzić dwie i pół stówy na tym. Wąż do baterii pięć dyszek, uchwyt do słuchawki, słuchawka i tak dalej, szyba nawannowa trzysta dziewiętnaście, kibel, yy, wężyk, rura, deska, syfon właściwy, syfon zły, a, no bo tutaj też y, kupiłem syfon, y, który się okazał być niewłaściwy, dlatego że szafka, którą zrobiliśmy, miała szuflady i musiał iść taki syfon, który od razu skręcał pod y, kratką w dół, boże w bok, żeby nie, nie, nie wchodził na szufladę. No i szafka, plus uchwyty, plus szyny, plus projekt. Tam kuzynowi odpaliłem jakieś tam dwie stówki. No to kosztowała mnie sześć stówek. Całkiem nieźle. Na wszystko wydałem dwa tysiące dziewięćset złotych za wyposażenie. Dobra, przejdźmy sobie do ostatniej kategorii. To są materiały. I na to poszło mi najwięcej pieniędzy, bo około cztery i pół tysiąca. I jest tutaj bardzo dużo pozycji różnych. Nie będę czytał wszystkich, ale możemy przelecieć tak mniej więcej kilka. E, światła w suficie sto złotych, jakieś drzwiczki rewizyjne siedemdziesiąt siedem, na to też mógłbym wydać mniej, chyba kupiłem trochę za dużo. Płyty, karton gips, tutaj też myślę, że ze stówkę mógłbym zaoszczędzić, bo zużyłem ich za dużo. Taśma hydroizolacyjna, całkiem sporo, osiem dych. Gipsy, grunty, kolanka i tak dalej. No, było tego bardzo dużo. Atlas M-System, zbawienny, naprawdę. Gdyby nie to, to ja nie wiem, jakbym zrobił tę ścianę. Mikrocement siedem stówek, płytki ceramiczne sześćset dziesięć. Aha, no to płytki to jest taki dość duży koszt i mikrocement też w całej tej y, zakładce materiały. Silikon czerwony sto dziesięć złotych. To jest przesada gruba, naprawdę. Y, kupiłem jeden w internecie, a jeden w sklepie i ten w internecie już z wysyłką kosztował czterdzieści dwa złote, a nowy w sklepie, znaczy nowy, tamten też był nowy, a w sklepie pięćdziesiąt osiem. No to jest przesada. No i tak, no i tu się nazbierało cztery tysiące złotych. Nie wiem jakim cudem, gdzie te koszty. Tutaj są dwa największe, a reszta to co? No tak się nazbiera właśnie. Peksy, nie peksy, listwy bateriowe, oj tak.
Słuchajcie, dajcie mi znać w komentarzach, co wy o tym myślicie, czy, czy takie koszty jak osiem tysięcy złotych to dużo, czy mało, jak wy obstawialiście, czy podjęlibyście sami się takiego remontu, czy wolelibyście to zlecić fachowcy, fachowcom? Dajcie znać, ja będę wdzięczny za każdy ruch pod moim filmikiem, bo dzięki temu algorytmy widzą ten film jeszcze bardziej i dosięgnie go więcej osób. To by było na tyle na dzisiaj. Część z Was pytała się mnie, co dalej, dlaczego kończę na remoncie łazienki, powinienem zacząć remont kuchni. Tak, chcę zrobić remont kuchni, ale jest to jest naprawdę duże przedsięwzięcie, które będzie ingerować w całą resztę pomieszczeń, czyli w sypialnię i w salon, tak to nazwijmy. I na razie nie chcę sobie tego robić. Zbliżają się święta i muszę na chwilę odpocząć od remontów. Bardzo prawdopodobne, że wrócę do remontowania tego mieszkania i kuchni gdzieś w połowie stycznia, może luty, raczej luty. I dzięki temu e, będziecie mieli co oglądać, a ja będę miał co robić. Na pewno mam więcej doświadczenia i mam nadzieję, że pójdzie gładko. Jeżeli ktoś chciałby zaangażować się w remont kuchni i pomóc mi zrealizować ten pomysł szybciej, to możecie postawić mi kawkę na Buy Coffee dwa. Znajdziecie link w opisie. Albo możecie też na przykład y, kliknąć like pod tym filmem i dzięki temu więcej osób to zobaczy i może YouTube w końcu zacznie mnie monetyzować. Nie wiem. Eee, <laughs> na ten moment żegnam się z Wami i życzę Wam miłego dnia. Cokolwiek robicie, gdziekolwiek jesteście. Ciao!
Przygoda, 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 przygoda T V, przygoda T V.